Skóra okolic intymnych u osób z nietrzymaniem moczu powinna być oczyszczana i zabezpieczana każdorazowo przy zmianie wyrobu chłonnego. Do toalety pośladków i krocza doskonale nadają się środki pielęgnacyjne do użycia bez wody, które skracają czas pielęgnacji. Do oczyszczenia okolic intymnych bez użycia wody możesz zastosować piankę myjąco-pielęgnującą, chusteczki nasączane, krem myjący 3 w 1, krem ochronny, ręcznik jednorazowy, jednorazową myjkę podfoliowaną, podkład higieniczny, rękawiczki jednorazowe. Z uwagi na charakter wykonywanej pielęgnacji czynność pokażemy na manekinie. Załóż rękawiczki jednorazowe. Przy zmianie wyrobów chłonnych pamiętaj, aby pościel była zabezpieczona dodatkowym podkładem higienicznym. Rozepnij pieluchę. Zdejmując pieluchomajtki, możesz wykorzystać czystą część produktu do usunięcia nieczystości lub w razie potrzeby dodatkowo zastosować jednorazowy ręcznik. Do toalety części intymnych możesz wykorzystać piankę myjąco-pielęgnującą lub krem myjący 3 w 1. Jeśli zdecydujesz się na piankę, pamiętaj, aby energicznie wstrząsnąć opakowaniem pianki, odwrócić pojemnik do góry dnem i dopiero wtedy nacisnąć zawór. Po naniesieniu odpowiedniej ilości środka i delikatnym rozprowadzeniu go na skórze, pozostaw na 1 do 2 minut dla zmiękczenia zaschniętych nieczystości. Wytrzyj piankę myjką lub ręcznikiem higienicznym. W zależności od stopnia zabrudzeń czynność możesz powtórzyć. Pamiętaj, aby nanosić piankę z odległości maksymalnie 10 cm od myjki bądź powierzchni ciała, która ma być oczyszczona. Pamiętaj, że pianki myjącej oraz kremu 3 w 1 nie spłukuje się wodą. Gdy nie ma większych zabrudzeń, do oczyszczenia skóry wystarczą chusteczki nasączone. Dopiero po starannym oczyszczeniu skóry nanieś krem ochronny z tlenkiem cynku lub argininą. Pamiętaj, że przy zastosowaniu kremu myjącego 3 w 1 nie trzeba używać dodatkowo środków ochronnych, gdyż 3 w 1 oznacza jednoczesne oczyszczenie, pielęgnację i ochronę.